Mati, zapraszam.
Jestem. A, dobrze.
Każdy z chętnych musi zza połowy piłką w górze trafić w bramkę, tak? Czyli może się odbić przed linią bramkową.
Tak.
Tak. Jeśli się uda, jest nagroda na wieczór. Jeśli się nie uda, co?
Ale stoczącej do przodu miało być.
Tak, stoczącej się do przodu, tak? Czyli nie z miejsca. Tak. Tak, tak. Takie, to jest, to jest Pablo Challenge. To jest słynny Pablo Challenge. Ja wyślę na grupę dzisiaj jego podejście.
Ale Pablo nie może kopać. Dalej było. Pablo to lewo! Boli mnie noga.
W Bydgoszczy było trochę dalej, prawda? Okej, czy wszyscy są gotowi? Chętni. Jest.
Matko jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu, naprawdę, nie, nie, no to siwy dym.
Siedzi.
Tak blisko.
Padacie?
I chłopie, coś ty zrobił.
E, tutaj to będzie...
Że mocno poszedł w górę, daleko, daleko. Brawo, brawo, brawo! Więc nie ma żadnych wątpliwości, kto tu jest najlepszy.
Presja, nie?
Siedzi. O!
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Top.
W przekazie ogólnym to jest już po prostu męczenie buły.
Ło! Jest!
Brawo! Brawo dla was! Brawo! Brawo!
Idealnie. Złotujemy, że wpadło.
Tak blisko.
Synku, jesteś kiepski.
Oj, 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 oj.
W takim momencie, kurwa!
Aj.
Widzę, że Bambi dwa razy kopie, to chyba ja też.
Chyba uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Tak, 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 cały czas.
O Jezus.
Zeszła, dobra, nic się nie dzieje. Pablo! Jest!
Pół, pół.
Gołąbka zabił prawie.
Siedzi.
Armata! Uderza.
Co ty robisz? Bez butów? Jo. Nawet nie nagrywałem tej piłki, wiesz, bo to było, to było lepsze. To było lepiej. Dawaj. Jest.
Bo, bo na emeryturze.
Kolego, pomyliłeś, pomyliłeś.
Tutaj content dla widzów. Ajajaj, ale ma to.
Przekopał. Jeszcze...
Kurwa, takie kopyto pokazałeś.
Ja się w ogóle nie
Bardzo o to
Przekopał. Teraz spróbuję. Zeszło.
Jest.
Xabi Alonso dla emerytury.
Pablo tak kopie.
Strzelecki jest po południu.
Trener piętnaście. Ja pokażę, jak auto rzucamy.
O Jezu, o Jezu! Siedzi.
Ale to jest łatwe.
Ale odbiło się się.
Nie no, za, za się odbiło.
Nie wiem. Nie wiem, najłatwiejsze zadanie, Najła, no, najłatwiejsze zadanie wykonało trzech.
To trzeba mieć.